W dzisiejszym odcinku spróbuję zespeedrunować Minecrafta po raz pierwszy w życiu bez żadnego przygotowania i do tego tylko z użyciem drewnianych narzędzi. Czy mi się uda? Oglądajcie do końca. Witam piękni ludzie, w dzisiejszym odcinku, o, to jest początek nowej serii, w której to wy dajecie mi pomysły, co mam zrobić w grze o geometrycznych zabawach. Dzisiejszy pomysł na odcinek dał ten użytkownik, którego widzicie na ekranie. Będziemy przechodzić Minecrafta używając tylko drewnianych narzędzi, a właściwie speedrunować <laughs> Minecrafta, co jest jeszcze śmieszniejsze. Nigdy nie speedrunowałem Minecrafta. Zapraszam was na pokaz zaburzeń sensoryki. Co, trzeba zacząć od wygenerowania jakiegoś świata. Nie jestem pewien, czy od razu będziemy mieli świat, w którym będzie można zacząć speedrun. Także co, speed i zaczynamy. I widzę już, że jest tragedia, bo jesteśmy w dżungli. Ale może gdzieś w pobliżu będzie jakiś normalny biom. Strasznie unlucky, że dżungla nam się trafiła. Speedrun trwa, speedrun trwa. Gra się dopiero rozpoczęła. Gra się rozpoczyna. Można spróbować od razu owce skopać. Będą nam łóżka potrzebne. Nawet jeżeli nie znajdziemy wioski, to będziemy gdzieś tam do przodu. Odłączyłem sobie klawiaturę mechaniczną na ten odcinek, bo ostatnio to była tragedia. Przecież to brzmiało, jakbym sobie te knykcie łamał. A może sobie łamałem, tak naprawdę kłamię. Żeby było zabawniej, nie znam ani jednej techniki tutaj ze speedrunowania. Okej, już mi się to nie podoba. Tu jest jakaś wyrwa. Wyrwa, co ja gadam. Ale nie, my nie możemy stać, my musimy biec. Jak nie będzie tutaj w przeciągu chwili jakiejś wioski, to trzeba zmieniać świat. Okej, jest tragicznie. Dobra, nie, kolejny świat, kolejny świat. Znowu będzie dżungla, to chyba pierdolę. Dobra, jesteśmy na kolejnym świecie. Trochę już lepiej jest, bo widzę, że jesteśmy gdziekolwiek, gdzie nie ma dżungli. Gorzej trochę tylko, że nie ma na przykład arbuzów i tak dalej, ale to jeszcze nic nie jest stracone. Lecimy teraz y, na lewo. Okej. Zrobię łódkę. Wódkę zrobię i od razu narzędzia. <laughs> Co to było? Jak znajdę jakąś strukturę pod wodą, no to będę ryzykować. O, dobra, widzę już pierwszą strukturę pod wodą. Tu statek mamy. To jest dobry znak, to jest bardzo dobry znak. Są póki co takie biomy, że jesteśmy bliżej na pewno wioski niż tam. I tu jest jakaś struktura, tam dalej. Mój plan wygląda tak, że skopię sobie tutaj. Mini Mike, trzy pary drzwi. Dobra, tyle drzwi nam starczy na eksplorację oceanu. Nie no, co to jest za drop? Okej, dobra, jest dobry drop. Nie wiem, co dają te Suspicious Stew. Dziwny bigos po prostu. Okej, tu nie ma skrzynki? Nie ma już chyba, dobra. Jest już coś, tyle dobrze. Akurat nawet się wpisuję w kanwę tego odcinka, że skórzany armor. O, o, zblokowałem się. Minus pięćset czasu mamy. Musimy flinta znaleźć, albo najlepiej dwa flinty. Aż drzwi postawiłem. Coś nie mam farta ostatnio do stawiania drzwi. To jakaś choroba? Tak jak na ostatnim odcinku. Nie no, chwilę tylko opuściłem gardę, aż postawiłem drzwi. Słabiutki drop, nigdy się nie poddamy. Może ten speedrun zadziała w odwrotną stronę, że będę najniżej w tabeli, czyli będę się wyróżniać, bo tak jakbym był gdzieś po środku, to nikt by mnie nawet nie, nie zauważył. Czuję wioskę, czuję wioskę w kościach. Kończy się dzień, jak teraz znajdę wiochę, to jesteśmy najbardziej lucky antyspeedrunnerami. Nie no, to jest przesada. O, ła, ła, połamałem sobie nóżki, no tak, najlepiej. Tutaj sobie przepłynę.
Pięknie. Dobra, wiochy nie ma. Kolejny, kolejny świat trzeba, kolejny świat trzeba. Dobra, jak to się mówi, do trzech razy sztuka. Antybaton! Ała, kurwa, jaki przester sobie zrobiłem. Tu już widzę, że się dzieją jakieś rzeczy na tym świecie, tu już jest trochę lepiej. O nie, ale wpadłem. To drzewo mi stanęło na drodze, więc je ścinam. Owce. Pięknie. Póki co jest git. Ten speedrun nie jest na czas. Ten speedrun jest dla celów naukowych. Chodź tu, nie uciekaj. Chodź tu. Chodź. Niedobra krowa.
Nigdy nie kop pod siebie.
Ciekawe, czy ktoś kiedyś przyjdzie na moje filmy i powie:
Kurwa, nie nie, nie kop pod siebie, bo cię zajebiemy.
jakaś struktura może? Jest tragicznie, póki co jest tragicznie. Póki nie będzie wioski, nie będzie speedruna. Czwarta próba! Slow. Jeden. Okej, okej, jesteśmy coraz bliżej, jesteśmy coraz bliżej. Muszę przestać tak mówić. O, tu chyba oszalałem. Czy to jest wreszcie struktura, która nam coś da? Czy teraz będzie łatwiej znaleźć wioskę? Przynajmniej mamy strukturę. Portal jest kompletnie rozdupcony. Jest skrzynka, dobra. Z tego mogę korzystać. A nie, zabraniają reguły, nie mogę z tego korzystać. Zostawcie mnie, zejdźcie ze mnie. Mogę zdjąć ich. Nie! Nie, nie mogę ich zdjąć. Y, same mi się przyspawały te buty. Ja nic nie poradzę.
Ale ci miałeś już napisane, że one mają taką klątwę.
Dobra, kolejna próba. Teraz kolejny gówno świat jakiś. Okej. Teraz idziemy w tą stronę. Tutaj bywałem te patusy. No i już we mnie rzuca. No chill, no chill ma ta gra. Zero wiochy, zero struktur. Dalej. Od razu lepszy teren. Tu jest jakiś Rafał Koralowy. Jest wioska! Dobra, grany już jest ten, ten. Speedy runek. Dobra, dobra. Wielbłądy dodali do Minecrafta. Co one robią tutaj? Zostaw mnie. Okej, łóżka. Trzeba ich ograbić z łóżek. Jest dużo łóżek. Jest mleczny start tak zwany. Może się uda nam golema jakoś ubić. Teraz tak, jakie tu są jeszcze zasoby takie, które mógłbym podkraść, bo nie ma za dużo. Dobra, polećmy tutaj, w tą stronę. Drzwi by się przydały może. I widzicie, mam problem ze składnią od tej gry. Już składam zdania jak czterolatek. Sigma, skibidi toilet. Idę po swoje, idę twardo po swoje, idę po skrzynkę. Zostaw mnie. Opa, opa, opa. Jest! Jesteśmy w niebie struktur, tylko w piekle, jeżeli chodzi o przedmioty. Fajnie, fajnie, fajnie. Dawać mi skrzynkę tutaj. Ona gdzieś będzie zakopana, znając życie. Dead end tak zwane. O, kurczę naura. Ej, zrobiłem coś genialnego. Będziemy mieli łuk może. Dobra, mój geniusz mnie przerasta czasem. Hej kolego, podejdziesz tu na chwilę? Potrzebuję pomocy. Pięknie, pięknie, pięknie. Są strzały, nie ma łuku. Kto by się tam tym przejmował? Strzały to też coś. Strzały to też ludzie. Idziemy w jakąś stronę. Teraz mi się wydaje, że to odpowiedni moment, żeby już w wodę wskoczyć. W wodzie widzieliście, o ile łatwiej się szuka tych struktur. Ha, pięknie. Pi, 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 pi. Jestem sonarem, patrzcie. Sonar i białas. Pi, pi, pi. Nie no, ta gra mnie rozpieszcza chyba. Psz, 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 psz. Co my tu mamy? Co my tu mamy? Golema trzeba będzie jakoś sklepać na pyrę. Bo nie wiem, jak to zrobić inteligentnie. Do jakiejś dziury bym go wrzucił. Oj, go mogę zasypać piachem. Zwabię go. Chodź tu, mam dużo złomu. Chodź tu, chodź. Kolego, kolego, kolego. Nie, nie, ale tu nie ma przejścia dla ciebie. Nie no, kolego. Nie ma pan obuwia sportowego. Nie ma pan obuwia sportowego. Proszę nie wchodzić tutaj. No i widzi pan, co pan tutaj robi. Robi pan jakiś raban.
No, se może tutaj biegać, gościu. Nie no. Lecimy dalej! Psychoza, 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 co wy mi dajecie za challenge? A, osiwiałem, osiwiałem. Czuję, jak mi włosy wypadają. Czuję, jak też was tak swędzi skóra? Pali was tak skóra? Gdzie jestem? Dobra, dobra, ja już mam plan, już mam plan tutaj. Zostaw mnie! Zostaw mnie. Hop, hop, hop. Stawiamy kloca. <laughs> Skakuję tu normalnie pod wodę. Pięknie, piękny dropik. Speedrunujemy najszybszego szczupaka w Minecrafcie. Dobra, trzeba iść dalej. Widzicie, kłody pod nogi cały czas. Psychoza, psychoza, psychoza w Minecraft. Co gdybym dostał psychozy w Minecraft? Oglądajcie do końca. Gram w szachy pięć D teraz z tymi owcami. Umierają mi tkanki mózgowe. Teraz patrzcie, szybki switch, whip. Pięknie. To ja wam mogę powiedzieć więcej. Będzie idealnie na wiadro. Płyniemy teraz do portalu. Dobra. Ostateczne wyjaśnienie mnie? Nie, nie jest źle tutaj, chociaż... O! Wioska kolejna, no przecież... Dobra, dobra, patrzcie teraz. Tu już można by było licznik odpalić normalnie. No, mam opóźnienie w dźwięku. Idealnie, jest na buty, jest na buty. Yeah. Tutaj se śpią, orgie mają. Zostaw mnie! Popłynęliście na łóżka. Mam nadzieję, że fajnie wam się spało, bo już nie pośpicie. Tam jest golem, tym razem już nie muszę go atakować. No to co, teraz tylko lawa została i skraftować te itemy. Tutaj bierzesz pająka, łowisz go na spławik, lawasz na wodaż. Lawa może gdzieś tu ściekać, a jak nie, to się będę wściekać. <laughs> Wypuśćcie mnie z tej gry, wypuśćcie mnie, jestem przetrzymywany. Mrugam, mrugam, tutaj mrugam. Tylko żebym teraz się nie utopił w tym. Minecraft ukończony w dziesięć lat? O pff, lucky as fuck jestem. Jeb, czy jesteśmy w domu? Jesteśmy w domu. Ale gówno, gdzie my jesteśmy? Ale piekło. Jak umrę tutaj w Netherze, to będzie mój trzynasty powód. No i mam bastion, co mogę powiedzieć więcej? Pizdę pewnie tak <laughs> zaraz dostanę. Okej. Biorę sobie trochę tych netherraków. Proszę, żeby mnie gast teraz nie zgaslightował. Ała, znowu sobie przester zrobiłem. Przynajmniej jesteśmy gdziekolwiek po bardzo długim czasie. Kolego. Taki jesteś, atakujesz mnie. Nie będę z tobą gadać. Muszę wejść w jakieś tunele tutaj takie. Dobra, nie, chłopaki, ja prankowałem tutaj tylko. To jest taki eksperyment społeczny do szkoły. I właśnie, ja mam łóżka. Mogę ich rozdupcać. Okej, może i nie mam złota. Liczy się dobra zabawa. Jak ja mam z nimi handlować bez złota? To jest misja samobójcza. Teraz sobie zdaję sprawę, jaki ten challenge jest <laughs> ogromny. Wyskakuj z itema, wyskakuj z fantów. Kiedyś ich zabiję. Ale odgłosy oni wydają. Macie to, weźcie sobie. Męczą mnie te świnie i te ich odgłosy. O, dobra, ale mnie, mnie to sejwowało. Okej, tu coś już jest. O, ale hita dostałem. Tacy jesteście? Tacy jesteście wobec mnie? Zaraz was podpalę. Oni nie chcą ze mną handlować. Oj. Jebana świnia. O, nie mam już siły na to. To widzowie, ten challenge był nawiedzony. Ciężko, ciężko. Nie wiem, polecajcie to ludziom, którzy robią speedruny, a nie mi. Ja jestem stary i mnie już w krzyżu boli od tego. Pozdro.